Podbijają Głowacki, on świetnie operuje lewą nogą i zrobił z tego użytek. Piękny gol wyrównujący Piotra Głowackiego. L K S ma to, na co sumiennie pracował od wielu, wielu minut.
Ale Maćku, od wielu, wielu minut mówimy o tym, że L K S jest bliski zdobycia bramki i to się potwierdziło.
Gol! Niesamowita historia! Chwilę potem, gdy Ł K S stworzył sobie okazję, rezerwowy Mateusz Wzięch daje prowadzenie łódzkiemu klubowi sportowemu.
Ale nie zdążyliśmy skomentować jeszcze poprzedniej sytuacji, gdzie Piotrek Głowacki zagrał właśnie w przestrzeń za linię obrony. Tu piłkarze Ruchu się wybronili. Tak jak powiedziałem wcześniej, ślizgiem tutaj Mezgrani wybił tę piłkę. Natomiast chwilę później Wzięch wziął odpowiedzialność na swoje barki, zdobywa bramkę i to Ł K S prowadzi z Ruchem dwa do jednego.
Mateusz Wzięch, można powiedzieć wejście smoka. Ryszard Robakiewicz kolejny raz dostaje potwierdzenie, że jego zmiany są dobre. I gol! Co za historia! To jest zamknięcie tego meczu! Mateusz Wysokiński, dwudziestodwuletni piłkarz, zebrał premię za pressing na Jehorze Cykało. I w takich okolicznościach Ł K S zdobywa gola numer trzy. Co za druga połowa drużyny Ryszarda Robakiewicza. No czapki z głów przed piłkarzami Ł K S-u. Aż złapał się za głowę ich szkoleniowiec, bo zamykają ten mecz naprawdę w wielkim stylu.
Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Jeszcze jeden! Jeszcze raz! Jeszcze jeden! Jeszcze raz, jeszcze raz! Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
A Mati, jak długo będzie ta seria trwała?
No mam nadzieję, że jak najdłużej. W tym sezonie mam nadzieję, że jeszcze dwie kolejki, no i w przyszłym ruszamy. Ostro. Dziękujemy za wasze wsparcie.
Jak w ogóle tak, jak w ogóle takie emocje, jak już tak delikatnie schodzą, czy jednak będą dzisiaj już siedziały swoje?
Nie, nie ma szans, że emocje zejdą. Dzisiaj po prostu to jest... Nie wyobrażałem sobie tego. Nawet sobie tego nie wymarzyłem nigdy.
No.
Strzelić gola na takim stadionie.
W takim meczu, jak wiadomo, to też dla, dla naszych kibiców zawsze taki dodatkowy bodziec emocjonalny.
Dokładnie, no mówię. Przyjechali dzisiaj w takiej liczbie, że czapki z głów, dziękujemy za wsparcie i co? Walczymy dalej.
Można się zaśmiać, że trener dał ci jedno konkretne zadanie. Wejdź, zrób swoje, a ty...
Dokładnie.
<laughs>
Tak jest, trener po prostu powiedział, wiesz co masz zrobić. Przyjąłem to, no i to zrobiłem.
A po meczu znowu będzie wal! Znowu będzie wal! Znowu będzie wal! A po meczu znowu będzie wal! Znowu będzie wal! Znowu będzie wal!